Firma Luxbud Project, marzec 2012. Kolejne zlecenie. Tutaj będzie stał płot. To akurat chłopaki kopią fundament. Kosteczka na podjazd. Barwy jesieni. Firma Awbud. To mamy prefabrykat. Gotowe bloczki na ogrodzenie. To będzie podjeździe właśnie, tak mówiłem, z barw jesieni. Chodniczek na metr, tak widać, sznureczek jest puszczony. I przed państwem pracownicy firmy Luxbud.
Witamy, witamy szefa.
Przywitajcie się tutaj z ekipą na YouTubie, która będzie was oglądać.
Ty już lepiej mnie już nie filmuj, bo ty już mnie filmował.
Ty się na YouTubie już jako brukarz roku, także spokojnie, w ciebie już znają. Tutaj, jak państwo widzą, chłopaki korytują tutaj pod chodniczek. Na 30 wystarczy. Potem nasypiemy kamienia. Będzie jeden chodniczek. Tu będzie drugi. No i pojechali, jak to się mówi. Tak jest. Łopatka w ruchu. Patryk, tutaj nie bardzo, bardzo dobra.
No lekko i to odpowiednio, bo do odpowiedniego człowieka, nie?
Nie będzie za płytko tutaj jeszcze?
Nie wiem, pomierzy się.
Potem się pomierzy i bardzo dobrze.
Zdjęcia porób, nie?
Tu tarasik właśnie robię zaraz, no. Tu tarasik będzie wspaniały. Także do zobaczenia później, drodzy YouTubeowicze.